Model chińskiego LEGO Technic motocykla Chopper. Koszt modelu to sześćdziesiąt pięć złotych z dostawą. Jak widać, instrukcja jest dosyć ładna i przejrzysta, inaczej niż to miało miejsce w przypadku modelu, który składałem, LEGO Technic Lepin Ferrari, czyli Fake Technic. Jest bardzo przejrzysta, dość duża, nie ma żadnego problemu ze składaniem. Składanie jest przyjemnością. Wszystkie elementy są dobrze widoczne, każdy kolejny etap składania. Model jest bardzo ładnie odwzorowany. Wszystko dobrze działa, ładnie się składa. Nie ma takiego problemu jak wcześniej miałem, że niektóre klocki ciężej bądź słabiej pasowały. Bardzo spodobał mi się układ napędu przeniesiony z koła na zębatki łańcuchem, który też oczywiście składamy odpowiednio do koło do zębatek i potem między zębatkami. Cały zestaw, tak jak mówiłem, jest bardzo fajnie odwzorowany, przyjemny do składania, niedrogi, nie ma jakoś dużo elementów. Czas składania to tak na spokojnie, bez większej gonitwy stresu, to między dwie a trzy godziny, w zależności kto jakie ma umiejętności i jak to komu wychodzi. Osobiście mogę polecić. Efekt końcowy tego modelu jest naprawdę ładny, fajna zabawka. Może być jako zabawka lub jako model w kolekcji, który urozmaici przestrzeń na naszej półce bądź biurku.